Dostałam polecenie <clears throat> domowe, żeby ten strój przygarnąć po planie. <laughs>
Od Nikodema.
Nieważne, w każdym razie <laughs> tak.
Bardzo klikogennym też na pewno tytułem będzie to, że twoja rola to jest rola prostytutki. Czy ty się długo zastanawiałaś, by przyjąć tą rolę?
Tak, szczególnie, że dostałam telefon chwilę po tym, jak zagrałam u Kawulskiego w Jak pokochałam gangstera, gdzie byłam też taką, może nie prostytutką, ale jednak kobietą bardzo <laughs> lekkich obyczajów, taką grzesznicę właśnie miałam tam do zagrania, totalną. Ale tutaj spodobało mi się to, że właśnie to jest postać Sandry jest taką iskierką w tym filmie, jest takim promykiem nadziei <laughs> wśród tych wszystkich grzeszników, bezbożników, cytując tutaj Bartka Firleta. I że jakby jest też ten kontekst tej toksycznej, trudnej relacji z Alfonsem, czyli z Czarkiem Pazurą, gdzie to niby jest komediowy duet, ale na koniec dnia jest to, kurczę, opowieść o syndromie sztokholmskim. I ja jestem też jedyną, czy nie ja, tylko Sandra jest jedyną postacią, która chciała, się nawróciła, właściwie to już się nawróciła, tylko nie zdążyła zrealizować swoich planów. Z wiadomych względów. <laughs> No i dlatego też nosi ten symboliczny strój przez cały film, ten strój anioła biały, który jakby symbolizuje też niewinność.
Powiem ci, że na ten strój ja zwróciłam uwagę, oprócz tego, że jest on symboliczny, to jest przede wszystkim przepiękny. W ogóle ja szturchałam mojego kumpla Filipa, którego zresztą znasz, i mówię, zobacz, jak ona w tym wygląda, w tym futrze, w tych po prostu skrzydełkach. Mówię, naprawdę aniołek. A jak ty się czułaś w tym stroju?
Dostałam polecenie <clears throat> domowe, żeby ten strój przygarnąć po planie. <laughs>
Od Nikodema.
Nieważne, w każdym razie <laughs> tak. W każdym razie nie powiem, że to był najwygodniejszy strój, ale na pewno robi robotę. <laughs>
Ostatnie pytanie dotyczące filmu, jak się grało z Cezarym Pazurą, bo faktycznie wy byliście w dosyć takiej ścisłej relacji, o której już trochę opowiedziałaś, ale o samym Czarku nie. Wiemy, że opowiada anegdotki, to wychwyciłam.
Ja w ogóle uwielbiam Czarka, aż szkoda, że tak mało mieliśmy scen, no bo tak naprawdę dosyć wcześnie moja postać znika, niestety, z ekranu, ale może powróci kiedyś. Natomiast z Czarkiem bardzo się polubiliśmy na planie. Na początku, jak mieliśmy pierwsze próby czytane i byłam przed pierwszym spotkaniem z nim, byłam trochę zestresowana, że taka ikona, chodząca legenda, zaraz się ze mną spotka i aż bałam się, że będzie mi się plątał język na czytaniu tego scenariusza. Ale on wszedł i od razu właśnie zaczął rzucać jakimiś żartami, nie stwarzał dystansu i czułam się przy nim bardzo swobodnie i widać też, że potraktował mnie poważnie, a bałam się tego, że może mnie potraktuje, że jakaś gówniara tu przyszła, coś ten, ale nie, właśnie tak nie było i dzięki temu też myślę, że ta relacja, jakieś takie połączenie nasze widać na ekranie.
Mimo że krótko tak naprawdę ze sobą pracowaliśmy, ale później spotkaliśmy się na planie serialu, co jest w ogóle hitem, bo ten serial wychodzi w podobnym czasie co ten film, no niedługo chyba, gdzie Czarek gra mojego ojca, więc w ogóle hit. To jest właśnie świat aktorów. <laughs>